Hej, witajcie, z tej strony Kosmeks. Dzisiaj były takie spore, ale to spore zmiany. Tu jest samica, ona niedługo będzie stąd zabrana, bo tu już samicy nie ma, tu stała pusta klatka, trzeba posprzątać po niej. Dzisiaj też tak nietypowo, zaczynamy od królików. Co, Azarek? Psiśko moje. Tu jest samiec. On zabierany nie będzie, ale muszę mu posprzątać, bo już widzę, że się brudno robi. Więc pewnie dzisiaj posprzątam, bo się dzisiaj będę brał za te kurniki u kur. Będę sprzątał. Tu gołębie sobie chodzą. Tu jest samiczka. Kury tutaj. I tu jest też fasolka, nie wiem, czy o niej mówiłem, czy nie. O, pawica. A, i pawy tu siedzą. Tu feniksy oddzielone już sobie chodzą. Kogucika widać, jaki ładny ogon ma. Jeszcze taki bardzo ładny nie jest, ale jest ładny, mi się podoba. Kurki chyba jajek nie mają, bo wcześniej zabierałem. A nie, nie zabierałem. Jedno tam jajko jest. Nie wiem, czy będzie widać. O, trochę widać. Jedno jajko jest, bo zostawiłem im. O, tu lecą kury. Trochę się siwo robi. Ciekawe, co będzie. Tutaj dostały i fasolki, i chleba, i jajek, skorupek. Tu brodacze, tam kurki gdzieś pewnie siedzą. Albo pod kurnikiem, albo w środku, ale w środku ich nie widzę. Ketawy nie wiem, czy się zniosły. Chociaż wiem, że kochiny na pewno siedziały w gniazdach, a te się coś darły. Więc kochiny tam szczerze nawet nie wiem, czy widać, czy nie widać, czy się tam zniosły. Ale idziemy do... Na razie pójdziemy do gołębi i idziemy do obory, bo tam są spore, ale to spore zmiany. Tu też nic nie ma. No też nic nie ma. O, pawik. Prawie miałem do niego samicę już, ale tutaj nie, karmik jak był, tak jest. Tu siedzi samczyk. Co tam, newki sobie tam siedzą, tam u góry. Niedługo. Co to? O. Tam niedługo boćki powinny mieć młode, tam w rogu. Tu w rogu siedzi sobie samica, nie, teraz siedzi samiec siwy. Siedzi Budapeszt z tą samicą bociana, niebieską. Tutaj tiplerki też niedługo już powinny mieć młode. Tutaj tipler teraz siedzi, tutaj siedzi samczyk. Tutaj siedzi Budapeszt z tiplerką. Tam tiplery siedzą, a tam w ostatnim siedzą bociany, już mają dwa jajka. To się właśnie zdziwiłem. A, i ten, a tam też jest jajko jedno. O, tam tiplerka, co była z tym bocianem, co jest o tutaj rozdzielony. O, z tym, co tutaj jest rozdzielony ten samiec. O, a się rozwalały. Daj mi myślę, no rozwalały, jak nie wiem. Z tym samcem, co były.
I też tak właśnie, bo nie powiedziałem, dawno filmów nie było. A to przez to, że miałem zepsuty telefon, mi się coś psuje. A tam siedzą turkoty w gnieździe. Tam właśnie też turkoty coś kombinują. Więc może i od turkotów będą jajka może niedługo. Tam newki siedzą, siedzi teraz samczyk. No i tak, i zobaczymy. O, paw. Lata, o, jaskółeczki latają. Dawno też filmów nie było, bo... Udzie, nie właź, pawica, nie właź do środka. Dawno nie było filmów, bo telefon mi się psuje. Nie mogę się wysłowić. Tu kochiny metrowe sobie chodzą. Już tu widziałem, słyszałem, że się kurka darła. Idę zobaczyć, czy jajka nie ma. Ech, chyba nie ma. Tu na się wiem, że niesie. I tutaj też się nieraz niosą, ale nic nie widzę. Więc chyba nic nie ma. No, niestety, szkoda. Czekamy od kochimci na jajka, jajcia. No i się nie wysławię. Teraz filmów niedawno nie było długo, bo telefon mi się psuje. I na razie nie chciałem nagrywać nic. I filmu też nie wrzucałem. Dzisiaj co jedynie ten film wrzuciłem, teraz będzie drugi na wieczór. Właśnie z tych nowości. Bo rano był film z tego właśnie, co było na początku. A teraz już takie nowości, co się... O, już właśnie widzieliście. A, pawica się drze. Z takich nowości sporych, bo tu jest klatka na przykład przeniesiona. Jak widzicie. Tutaj od niej są te kurczaki, ale dzisiaj je wypuściłem na razie. Tu mamy poidło, jedzenie. Chodzą sobie dzisiaj tu, wcześniej chodziły tam, gdzie pawica. Tu są nowe te, ale to do nich zaraz pójdziemy. Tutaj były kurczaki, ale one są przeniesione do tamtego odchowalnika. A tu są króliki. Tu są samice wszystkie przeniesione. Niedługo mają się kocić. Ta... Cicho, samiczka. Nie, ta się już nie powinna niedługo kocić, ta tak samo. A ta ma młode. Do tej pory miała jednego. Do jakiegoś czasu, a dzisiaj dopiero zobaczyłem, że były już... Czy nie, przedwczoraj, wczoraj lub przedwczoraj miała jednego zagryzionego. Ona go zagryzła, nie wiem czemu. A dzisiaj patrzę, są kolejne. I w tej chwili tam ma jeden, dwa, trzy albo cztery młode tutaj są. Tutaj widać, trochę się ruszają. Nie wiem, czy widać je. O, widać, jak się ruszają. I tutaj są właśnie młode. I właśnie w takim różnym okresie się okociła. Właśnie mnie to trochę dziwi, że różnica między tymi kilkoma młodymi jest aż kilku dni.
A dokładnie chyba ze 4 dni jest, jak nie więcej. Nie, 4 dni, bo ja dzisiaj chyba 21 albo 22, a ona się okociła chyba 18. No i tutaj są rozdzielone już kury. Jeszcze wam pokażę jednego kurczaka. O, tu jest brodacz, ten. O, tu jest brodacz. O, ten. Bardzo ładny jest, ładnie mu ogonek już zaczyna rosnąć. No i się schował. Samicę wygonię, bo trochę się drze tutaj. Wyskakuj. Psst. Psst. No wyskakuj, wyskakuj. No nie, patrz się, tylko uciekaj. No, nie macie. Taka samica jakaś taka ostrożna zrobiła, że nie wiem. No i nadwróć. Git. Dobra. I tutaj pójdziemy chyba od lewej strony po kolei. Tu od kurciaków. Tutaj dałem taką folię na górę, żeby miały cieplej. I tu jest siatka jeszcze. Dwie lampy mają, tu jest jedna, tam jest druga. No i tutaj są wszystkie te kurczaki i kaczuchy. Tam są kaczuchy. Chodzą sobie tutaj razem. Dogadują się kurczaki, kaczuchy ładnie rosną szybko. Już jak widzicie, spore są. Od tego filmu, co dzisiaj rano był, były takie malutkie. A już są takie spore, no nie powiem. I tu jeszcze gdzieś była przepiórka. A tam w rogu siedzi przepiórka jeszcze. Bo były dwie, ale jedna mi zdechła, bo kury, a właściwie zaraz wam pokażę te kury. Były razem z kurami te przepiórki, no i mi ją zadziobały. Ledwo co żyła i no i później niestety zdechła. A ta była w lepszym stanie, no i przeżyła. Tu kurczaki chodzą pod tym. Jeszcze i tak się trochę pchają pod lampę. Jeden kurczak, który mi się bardzo podoba, to jest o ten. Ach, nie widać go, bo światło odbija. O ten, tutaj, nie widać go. O, tu jest jeszcze ładny ten kochin. Kaczuchy się ładnie wszystko rośnie. I tutaj właśnie one są. A tutaj są karzełki łapciate. Zaraz je pokażę. Przyszedł kurczak czy nie przyszedł? Nie przyszedł jednak. Myślałem, że przyszedł tutaj kurczak taki starszy. Tu są karzełki. No, już jak słyszycie pewnie. Tu mogę sobie siatkę tak podnosić, otwierać. O. Tu sobie jeszcze, o, to tak. O, otworzę. I tu sobie mogę tak podnosić. Tu jest parka karzełków. Tak jak mówiłem w filmie, tu też jajko już jedno mają. Jedzenie, wodę.
Mówiłem właśnie w filmie, żeby mnie tutaj ogrodził. Ale to jest tylko tymczasowe takie, bo muszę zrobić im wybiegi zwykłe, tak jak tamte kury mają na dworze. Bo tu w budynku i tak jest, no, nie mają dojścia do zieleniny, do wszystkiego. A tutaj są sebrytki. Parka, ta. Tam już dwa jajeczka mają. Kurka już się ładnie zaczyna nieść powoli. Ty, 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 ja się pokaż. Pokaż ty się, pokaż ty się. A nie, myślałem, że się nigdy na ciebie nie sprawdzałem. Patrzyłem tak i myślałem, że ona ma zwykły grzebień. Ale nie. Tutaj mają piach, oczywiście to przepiórki tutaj były. I właśnie teraz takie też pytanie mam do was. Jak jest ktoś z województwa lubelskiego, najlepiej z okolic tutaj Ryk, Puław, Dęblina, z tych okolic, to jakby ktoś miał przepiórki japońskie, najchętniej jakby ktoś chciał, może nie wiem, zamienić się za jakieś albo kurczaki, kurczaki za bardzo nie. Najchętniej bym kupił. Czy może za gołębie by się ktoś chciał zamienić. Chciałbym ze dwie przepiórki, samiczki do tego samczyka, puścić sobie, niech sobie chodzą. Żeby nie siedział teraz, a zwłaszcza że sam. To nie było? Nie było wkręta. Żeby właśnie teraz zwłaszcza sam nie siedział. I bym właśnie dokupił do niego jakieś samiczki. No tak nawet ze dwie, te minimalnie dwie bym chciał kupić do niego. Bo jednej się trochę nie opłaca, a dwie już takie ładne statko by było. A nawet jakby ktoś miał takie ze trzy, to by było fajnie. Nie no, najchętniej bym chciał dwie. Dwie, trzy. Takie już powinno być statko i samiec, kogutek powinien dawać sobie na nie radę. Chyba że ktoś jest tutaj właśnie z tych okolic i by chciał go kupić, to też bym go mógł sprzedać albo zamienić się. Już, to już jakby ktoś chciał, to już niech pisze. Byśmy się dogadali. Czy ktoś może coś ma na sprzedaż, albo by chciał kupić. Chociaż na razie nic nie sprzedaję, więc tam nie ma co. Więc nie sprzedaję na razie nic. A nie, jedynie co koguty dwa. Trzy. Kochina miniaturowego, tego białego i koguty brodaczy. Dobra, tu już wszystko chyba pokazałem. Do tyłu chyba nie ma sensu iść, bo tam nic się nie zmieniło. Jedynie co deski dałem do tylnej, do gniazd. Gniazd do gołębi, ale coś nic nie zmieniło. Więc to na tyle. Dzięki za oglądanie, do następnego. No i cześć.